Kurczę, pięć miesięcy, dziewięć dni, trzy godziny? Nice. W razie to jest tylko obserwacja, ale zawsze coś. Prawie pół roku. Całkiem sporo. Trzeba to oczekiwać między chapterami znowu. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Watch time bot cure spent zero second watching. <laughs> Co jest? <laughs> W trybie element, zbudzimy się, halo. Zero seconds watching. Co się dzieje z tym? Dobra, może ktoś, kto częściej był. Jean, możesz wpisać watch time. Zobaczymy, czy chociaż tobie da, naliczyło. Stream for... <laughs> Jeanowi też nic nie zaliczyło. I see, I see. Czyli to nie działa. <laughs> Najwyraźniej. Pamiętajcie Mitsun, co tam u ciebie? <laughs> Dlaczego wszyscy zero sekund oglądają? Czat, dlaczego dopiero teraz przybyliście? Z kim ja rozmawiałam wcześniej? Musicie mi wytłumaczyć zatem. Skoro dopiero teraz przybyliście, najwyraźniej, jak zero sekund.